CamboLife zaprasza do odwiedzin naszego sklepu online HALTOO zlokalizowanego w Wielkiej Brytanii. Możecie znaleźć tam sprzęt sportowy oraz odzież do treningu. Nasze produkty są również dostępne na Amazonie. Naszymi partnerami są oczywiście Nakupenda oraz serwis komputerowy zlokalizowany w Luton. Zapraszam również do naszej grupy facebookowej, w której cały czas udostępniamy różne posty związane z Kambodżą. Przypominam o możliwości dołączenia do projektu SmartEco. Osoby zainteresowane powinny wysyłać do nas wiadomości na mail SmartEco, jak również CamboLife. Linki znajdziecie poniżej.
Ostatnio mogliście zobaczyć boczniaczki, a teraz mamy złote boczniaki, troszkę takie inne. Inaczej się prezentują, ale te są. A tam mamy kociaczki. Rosną cały czas.
7:30. Kampot, Kambodża. Jestem przy rondzie Duriana. Obok widzę trwa jakiś załadunek albo jakaś przeprowadzka. A my jesteśmy w sklepie elektrycznym. Zresztą chyba jeden z ulubionych Michała. Jako że to jest Elon Musk, wynalazca z Kambodży. Ja dzisiaj kupuję taki przedłużacz. W sumie całą końcówkę 7000 rieli, czyli 7 zł. Wygląda całkiem porządnie. Mogę wam nawet pokazać, jak wygląda w środku. Jak możecie zobaczyć, tak wygląda. Aż ma więcej wejść niż się spodziewałem. Bo zobaczcie, tutaj 3, 3, 3, 9 wejść. Sporo, sporo. Kupuję to do akwaponiki, a dodatkowo jeszcze 20 metrów kabla. Także nie mogę korzystać tam cały czas z Michała, bo też pożyczyłem tam z domku od grzybów. No koszty pompy, którą ostatnio zakupiliśmy, oczywiście to i mniejsze, i koszty prądu miesięczne będą około 10 dolarów, także takie koszta można ponosić. Jak wczoraj widzieliście, układ już cały uruchomiłem. Dzisiaj będę chciał pierwsze ryby wpuścić też, żeby pojawiło się więcej amoniaku w wodzie. No pomidory, tak jak mówiłem, one są tylko tam po to, żeby
Tak sprawdzić do testu, czy ta woda, którą tam wczoraj dolewałem z tych zbiorników, odleżana, czy ona ma jakieś minerały, ale to tak naprawdę tych pomidorów jest tak dużo, że no, mogą być skazane na zniszczenie. Jeszcze trochę tego jest, także na pewno do testów trzeba używać. Oglądam tutaj ciekawe rzeczy. A co wam jeszcze powiem odnośnie akwaponiki, czyli co trzeba sprawdzać, czyli trzeba sprawdzać pH wody, to jest taki numer 1. Numer 2 to jest poziom amoniaku i powiem wam szczerze, oglądałem jednego youtubera z Polski i ciekawy sposób, słuchajcie, on wrzucał małże. Małża w momencie, no nie tylko, ale w momencie tak naprawdę, gdzie woda jest bardzo zanieczyszczona, ona się zamyka. Oczywiście zamyka też się pewnie w innych momentach, ale podobno na dłużej zamyka się właśnie, gdzie jest duże zanieczyszczenie wody amoniakiem, czy jakimś innym, czy czymś innym. Ale co chciałem powiedzieć, to wyobraźcie sobie, że on nawet dołożył tam na małży, ona była na silikon przyklejona w jego zbiorniku, dołożył tam elektromagnesy i nawet w momencie, kiedy ta małża się zamyka, no dostaje powiadomienie na telefon, także mega. Może i my tutaj się dorobimy jakiejś małży w Kambodży, zobaczymy. Jestem na targu, na tym największym Kampocie, szukam małych krewetek na ryby w Nakupendzie. No zobaczcie, jakie potwory różne. Tu kraby. Historia sprzed chwili. Zanim zjechałem z drogi głównej, teraz już jestem tutaj w drodze do Nakupendy. Jak widzicie, droga nieutwardzona, cisza, spokój, przyroda. Ale jeszcze na drodze głównej, wiecie, było kilka punktów, znaczy kilka, no z Kampotów na wyjeździe i tutaj, no niedaleko przed zjazdem do Michała. No i sytuacja wygląda tak, że wychodzi dwóch policjantów na jezdnię, no i widać, że specjalnie czekają na mnie i na pszczółkę. Wiecie, no są tutaj różne sytuacje, motocykle bez dokumentów, wiecie, no a może akurat z alkoholem to nie ma takich problemów, bo tutaj nie ma jakiegoś dmuchania i tak dalej, chociaż Bartek kiedyś mówił, że raz dmuchał, ale to chyba jeszcze w samochodzie.
No okej, no ale wychodzą na jezdnię, zatrzymują mnie, każą mi tam podjechać pod takie stanowisko. Tam był akurat chyba policjant, który mówił no w miarę po angielsku. I wiecie, nie sprawdzali mojego prawo jazdy, co też mogli się przyczepić i parę dolarów zarobić. Nie sprawdzali dokumentów, które oczywiście posiadam. Problemem okazało się tablice. Tablice, które mówiłem mechanikowi, żeby je wymienił, żeby tą tablicę dał z tyłu. On się uparł, że tak można i pewnie mu się robić nie chciało, jak to Khmerom. W każdym razie tablica musi być tutaj z boku albo oczywiście z tyłu. Także tylko tyle. Taka kontrola, powiem wam szczerze, dawno nie miałem żadnej kontroli. No ale chcieli tylko mi przypomnieć, że nie mam w odpowiednim miejscu rejestracji. Czyli jak zwykle Kambodża w Polsce, to wiecie jak są dmuchania, łapanki, kontrole trzeźwości. No oczywiście jakby w Polsce było, znaczy w Polsce podejrzewam, że było kiedyś tak jak w Kambodży teraz, że dużo osób po spożyciu alkoholu prowadziło samochody. Oczywiście no wielokrotnie się to kończyło tragicznie. Tu też dochodzi na pewno jakichś ekscesów, ale muszę powiedzieć, że no mówię, Kambodża jest takim dla mnie samoregulującym się krajem, gdzie ludzie wiedzą, co wolno, a co nie, czy można przesadzać z czymś, czy nie. No a najważniejsze to, że piją tutaj nawet na weselach, głównie piwo. Także no jeszcze te, wiesz, te khmerskie małe, no, powiedzmy Kambodia, Angkor, czy jakieś tam inne jeszcze, to są takie, no mówię, takie piwka, żeby się schłodzić bardziej niż tam, żeby się upić, także no jak widzicie, tutaj nikt po ulicach nie leży, nikt na alkoholizm nie umiera. Jadę dalej. Malin pojechał, a ja wracam pieszo do Nakupendy. Hello. Dzieciaki mi machają. No, a ja wracam do Nakupendy pieszo, dlatego że zostawiłem pszczółkę u mechanika tutaj lokalnego. O właśnie, no wspominałem dzisiaj już o tej rejestracji, że w złym miejscu ma tam ją przyczepić z boku do błotnika, można powiedzieć, do tylniego koła tam. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale ma też główne zadanie, to chciałbym, żeby przeczyścił zbiornik. Dlatego, że ostatnio jak tam zaglądałem z Bartkiem, to było dosyć dużo syfu. Nie wiem, jak oni to robili. Robili cały silnik i tak dalej. Powinni wyczyścić też ten zbiornik z jakiegoś syfu. Może był czysty, może gdzieś z paliwem dostałem taki syf. No ale co zrobić? Tutaj widzę, że był domek wcześniej, ale go już złożyli. A tak ogólnie to jest to nic innego jak farma kauczuku. Także to wszystkie te drzewka to jest kauczuk. Akurat ten rejon jakoś nie słynie, o Michał, bo nie przyjechał. Nie słynie z kauczuku, ale kilka farm jest. Zobaczcie, jaki piękny motyl. Przepiękny. Ciamran. <laughs> Ciamran rozplątywał dzisiaj siatkę moją. Nawet przyjechał dużo wcześniej, przed końcem przerwy. Postanowił mi pomóc odławiać ryby. No i zakłada siatkę. Morkat plącze żyłki.
Putin, everything the look at pink, blue, everything.
Yeah, a lot of colors.
It's very deep.
Yeah. A muszę się przyznać, że dzisiaj złapałem 3 tilapie, jedną taką dużą, dwie małe, ale oczywiście na wędki. No ale już potrzebujemy, żeby system funkcjonował jak trzeba, potrzebujemy już dużo więcej.
Ja myślę, że w ogóle to jest rzutowa ta sieć, że ją się tak rzuca i ona się rozkłada, ale właśnie to jest tak, jak tutaj Ciamran robi. Czyli ma takie pływaki, na dole ma ciężarki. No i ma może szerokość z metr. No zobaczymy, jakie będą efekty. O.
Czarne.
Jesteśmy u mechanika. <clears throat> Przyjechaliśmy odebrać pszczółkę. O, ale piękna widoczność, ładnie wyglądają góry, nie? Jedziemy do sklepu, pszczółkę odebraliśmy. Mechanik za 5 zł niestety nie zrobił nic poza rejestracją. Teoretycznie jest teraz w dobrym miejscu. Także dzisiaj popracowane przy akwaponice. Jak możecie widzieć, zrobiłem taki prowizoryczny dach. No może nie dach, w każdym bądź razie jest siatka, która ma, ponoć ta czarna zabiera 50% słońca. No to jeszcze zrobiłem taką ściankę, bo jest boczne potem słońce po południu i mocno wali na wodę. No w każdym razie wczoraj posadzone pomidory, jak możecie zobaczyć, te kamienie niestety, ale były bardzo drogie. I jak możecie zobaczyć, pomidory, tak jak wspominałem wczoraj, te dzisiaj, bardzo szybko. Na początku opadły, później zaczęły się podnosić. Obecnie wyglądają tak, te są z wczoraj, te są z dzisiaj, a te są dosłownie sprzed chwili. Tu użyłem innych kamieni, które też testowałem. Wygląda na to, że będą się nadawać do akwaponiki. <clears throat> Robiłem testy w occie białym, nie smużyły, nie było reakcji takiego, jak czytałem, także myślę, że będzie ok. Parę ryb jest wrzuconych, a tak to wygląda z tej strony. Zobaczymy, jak się zachowają te kamienie, jak to będzie współpracowało. I jeszcze planuję dołożyć no, minimum 3 skrzynki, albo maksimum nawet.